Witajcie kochani. Jestem już w swoim upragnionym mieszkanku. Akurat jestem w trakcie oczekiwania na kolejnego majstra. Długo mnie ostatnio nie było. I tak nie sądzę, że tak się już zapowiada, że raczej teraz często nie będę. Bo na pewno zdajecie sobie sprawę, ile to jest nerwów z tymi wszystkimi majstrami, ugadać się, dogadać. Wiecie, ten spartoli to, tamto, tamten zwali na tamtego. Ja już zaczynam znajdować siwe włosy na swojej głowie, bo normalnie, mówię Wam, jest po prostu kocioł. Jak widzicie, zaraz Wam pokażę. Moje mieszkanko jest jeszcze bez drzwi, bez kuchni. Kuchnię będę miała na przełomie końca wakacji, sierpnia, września. I to jeszcze pod znakiem zapytania. Mieszkanko jest malutkie. Łazienka też całkowicie jest jeszcze w rozsypce. W pokoju też nie ma drzwi, bo na rynku zabrakło. Więc tak powiem Wam, że wszystko jest do roboty. I też z tego też, z takiej też przyczyny, ostatnio ten mój haft całkowicie odszedł na dalszy plan, bo nie mam teraz kompletnie ani weny, ani ochoty na jakąkolwiek w ogóle dłubaninę. Znaczy ja się spodziewałam kociołu. Przymknę balkon, bo zaraz będzie sąsiad robił, kolejny sąsiad będzie robił remont, będzie mniej słychać. Ja się spodziewałam kociołu, ale powiem Wam szczerze, że ja się nie spodziewałam, że to będzie do tego stopnia. Kiedy się będę mogła wprowadzić, no to ja myślę, że jak dobrze pójdzie na początku czerwca, ale to naprawdę jak dobrze pójdzie i to bez kuchni. Także pierwszym tygodniem miesiąca będę funkcjonowała bez kuchni, no jakoś będę musiała to przeżyć. Kuchenkę mam, także wystarczy ją podłączyć. Zlew będę miała w łazience, więc jakoś będę musiała się przemęczyć. Kupię sobie jakiś taki podręczny stolik, na którym będę mogła sobie coś tam przyrządzić do jedzenia. A kwestia mebli to myślę, że nie będzie aż Nie będzie aż takim wielkim problemem. Jak już zauważyliście, mieszkanko jest bardzo malutkie, więc tutaj to czarne to jest właśnie ta kuchenka. Jest tutaj bardzo mało miejsca, więc raczej na krosno się nie zdecyduję. Pewnie zostanę przy tym swoim stojaku z Hobby Studio. No ale to jeszcze zobaczymy. Bo mieszkanko jest malutkie i jeszcze dodatkowo nieobstawne, bo tu jakiś komin, gniazdka też mam w jakichś takich dziwnych w ogóle miejscach. Gniazdo w ogóle do anteny miałam mieć tutaj po drugiej stronie, tu na ścianie, wylądowało z drugiej strony i teraz, żebym mogła przenieść się, musiałabym w ogóle wszystko kuć. Mimo tego wszystkiego bardzo się cieszę, że już w końcu odebrałam to mieszkanie, że w ogóle sam ten odbiór mam już za sobą, bo powiem Wam, że odbiór wyglądał no, strasznie chaotycznie, ponieważ w dzień odbioru po pierwsze padł mi samochód, więc musiałam szybko gnać na taksówkę. A potem przyjechałam tutaj i spotkałam mnóstwo, wiecie, tych wszystkich inspektorów, każdy od czegoś innego, różnych kierowników, inżynierów. I powiem Wam, że to był taki chaos. Wszyscy wszystkiego ode mnie chcieli, a ja chciałam wszystkiego od wszystkich. Wielu rzeczy nie zauważyłam, bo nie byłam po prostu w stanie w tym całym chaosie, odbieraniu kluczy, pęków kluczy, bo to naprawdę dostałam dwa pęki klucza, które mieściły mi się w obu dłoniach, słuchajcie. Wiecie, oni jeszcze mnie oprowadzali po całym budynku, wyjaśniali co, gdzie i jak. Budynek jest dosyć nowoczesny, więc tą wszystką, całą infrastrukturę, całą tą elektronikę, no wszystko mi pokazywali, więc no powiem Wam, że to było hardcore. Wielu rzeczy nie zauważyłam, ale to takich na szczęście szczegółów, niektóre już rzeczy już mi zrobili, ale nie zauważyłam, wiecie, jakiejś dziury w suficie, którą na szczęście będą mi poprawiać. Gdzieś tam brakowało jakiejś listewki, wiecie, takie pierdoły, ale to jednak, no jednak coś już zajmuje tą głowę. No teraz będę czekała tylko jak najszybciej, żeby przyjechały te drzwi. Jak już wstają te drzwi, będę mogła się już meblować. No bo wiecie, bez sensu się teraz meblować, bo i tak mi wszystko zakurzą, później to wszystko czyścić na nowo. A na razie mam gdzie mieszkać, więc to tak się nie spieszy. To tyle w dzisiejszym króciutkim filmiku. Chciałam tylko dać znać, co u mnie słychać.
I co będzie dalej, tego jeszcze nie wiem. Mam nadzieję, że ten chaos szybko się skończy, szybko wrócę na właściwe tory i będę mogła usiąść do swojej biblioteczki, która cały czas chodzi mi po głowie i chciałabym jak najszybciej widzieć jakiekolwiek rezultaty, bo ostatnio to nie ma żadnych rezultatów. Dziękuję Wam za odwiedziny, za miłe słowa i do zobaczenia w kolejnych filmach.